Witam, witam, L L trzy dwa zero. Ja jestem Filips Y T P L. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z obwodnicy Węgrowa. Majowy dzień. Taki średnio ciepły. Nawet jest dzisiaj chłodnawo. Przyszłem dziś w kurtce. Mamy dzisiaj czwartek. Dlatego mam nadzieję, że trochę tirów pojedzie. Znów cała nasza piękna miejscóweczka się zazieleniła. Wszędzie są liście. Wszędzie jest zielono. Nawet tamte drzewka tak zarosły, że nie widać aut, które za nich wyjeżdżają. Kiedyś, w sumie w zimę, jak jeszcze nie było tam tyle liści, to za tych drzew było widać tiry, jak, ja, jak jadą. I wtedy włączałem na nagrywanie i wcześniej o, właśnie wiedziałem, że będzie tir jechał. Tak samo tutaj. Tu już też zarosły. Drzewa liśćmi, drzewa liśćmi i nie widać. <clears throat> No, tirów na razie nie ma. Żaden jeszcze nie przyjechał. Pierwszy tir, man. Man z przyczepą do przewozu bydła. W końcu jakiś tir. I od razu Mercedes przyjechał. Coś jednak zaczyna jeździć. Scania! Biała ciężarówka Scania. Pojechała. Kolejny Mercedes. A nie, jednak D A F. I mijanka z Manem. Aha, Man jednak pojechał w tamtą stronę. A nie, on jednak zakręca chyba. Tak, Man zakręca, chociaż znowu jedzie w tą stronę.
Kolejny, Scania z kontenerem. Patrzcie, taki mały ciągnik siodłowa, taki duży kontener. Taka mała Scania, kontener bardzo duży. I czarna Scania wyjeżdża z ronda. I w tym odcinku to by było na tyle. Ja się żegnam i cześć.